Dobra, siemanko widzowie, czekajcie. Musicie tak widać? Może tak zostawimy, co? To tak zostawimy. Tak w ogóle to siemaneczko i dzisiaj znowu robimy ten domek, wiecie, tutaj na te krampety. Miał być tylko na prezenty, ale na to będzie na krampety i tak dalej. To nieotwarte prezenty mogą być tak po prostu normalne. Oj, przepraszam. Półeczki. Takie normalniejsze. <laughs> Boże, przepraszam. Najnormalniejsze. Nie wiem, co ja kombinuję. Po prostu kombinuję coś, żeby było dobrze, tak? To się nazbiera przez ten miesiąc tych. To ja może zrobimy na krampety, bo krampetów jest mega dużo. Tylko ja nie wiem, jak się robi te krampety. A, dobra, nie będę ja wszystkich krampetów. Dobra, to jednak na krampety nie będzie. Będziemy te prezenty. To już wszędzie postawię te półeczki. Way, ninu, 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 way, ninu, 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 ninu. A, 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 na, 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 na. Dobra, to może tutaj zrobimy takie coś. Słuchajcie, improwizuję, tak, kochani, improwizuję. Improvisation modification. <laughs> Improvisation modification. Niektórych to może śmieszyć, niektórych nie. Au, coś mi strzeliło, kochani. Dobra. Jakoś tak. Pełne skupienie, kochani. Do tego się trzeba skupiać. Wyglądało z bliska. Tak trochę z dalej. Tak jest chyba najlepiej, co nie tak najlepiej widzicie. Ui, ui, ui. Chyba by najlepiej było tak, co nie? Albo bokiem, ale bokiem byście nie mogli tego... Oj. Oj, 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 oj. Dobra. Dobra, nieważne. Nie myślę teraz. Dobra. Pyk. Pyk. W ogóle piszcie pomysły, co tutaj mogę dawać. W ogóle co będzie tutaj w tym pomieszczeniu?
Dopiero 2 minutki minęły, kochani. To się kończył shorts. Ten film się dopiero zaczyna. Dopiero się, moi kochani, rozkręcamy, tak? Nie słyszę was, ale uznajmy to za tak. To my <laughs> ciszę uznajmy za tak. Będą widzowie shortciki, filmiczki z moim chomiczkiem. Jednak imię to będzie ten. Boże święty, zapomniałam. Imię własnego dziecka. Junior. O, Junior. Junior. Będzie Junior Juniorowski. Nazwiska mojego nie podam, tak to by był z moim nazwiskiem. Będzie z moim nazwiskiem. W ogóle będę robić im legitymację, więc jak chcecie zobaczyć, jak robię im tę legitymację, to możecie też w ogóle podesłać pomysły, jak zrobić tę legitymację im. Czyli Misiorkowi, Lakusiowi, Lakuś to jest jamnik, Misiorkowi i chomiczkowi. Tutaj jakoś tak może być, no. Pyk. Tutaj damy tak. Może zrobimy tak. Tak jakby schodeczki bardziej. Tu. I tu, no bo się zwykłymi półkami zajmuję. Czekajcie chwilkę. Sobie. Dobra. Już. No. To już chyba możemy widzowie wykładać, co? Mi się wydaje. Może jeszcze jakiegoś kwiatuszka postawimy, żeby wiecie, no. Nie było tak nudno. O. Wiem, że to nie jest może kwiatuszek taki domowy, ale u mnie będzie, tak? Ale super kaktusik! One będą wszędzie, nie? Nie lubię kaktusów, ale są fajne. Jest z lampeczkami. To musi być, to musi. No, musi. Ale tutaj znowu damy może takiego kwiatuszka. Ale tylko jednego. I kaktusika. Nie no dobra, tak za dużo kaktusów to nie będzie nawet ładnie wyglądać. Pofia. Kaktus, kaktus. Aha. Dobra, nieważne. Polecam wam oglądać do końca. Może teraz jest trochę niezbyt fajny filmik, ale jeszcze nie jestem jakimś, nie wiem, tym super youtuberem, co zarabia miliardy, bo nic nie zarabiam, tak? Jakby ktoś się o to do mnie pruł.
To nic jeszcze nie zarabiam. I pewnie nie będę zarabiać, więc... Bo robię to tak w sumie z przyjemności. Lubię nagrywać, więc... Postawimy jeszcze tutaj kwiatusz. No tutaj postawimy kwiatuszka. No, postawiłam kwiatuszka. Tylko ogólnie codziennie nie będzie filmiku, przepraszam Was bardzo, ale... I wyjeżdżam, tak jakby, że tak powiem. Nie wiem, czy to można nazwać wyjeżdżaniem, ale powiedzmy, że wyjeżdżam do cioci, więc... A może takie coś, taki wazonik na środeczku. Dobra, niech będzie. Tutaj też się przyda takie ładne. Albo taki. Taki to jest bardziej na grubo. Oj. Dobra, pyk. To jest kwiatuszek. Tutaj jeszcze postawimy takiego. Tu. Tutaj. Tak, ale fajne są wielkie takie te kwiatuszki. Ja lubię takie fajne, wielkie. Jak myślicie? Mi się mega podoba. Tylko tutaj może zrobimy miejsce na co? Na zwierzaczków. Co wy na to? Nie wiem, no musicie mi dać jakieś propozycje. Na przykład może na przykład powiedzieć, jak to zrobić, na przykład skąd mogę wziąć na to pomysły, bo nie mam kamery, nagrywam telefonem. Więc no, wow. Zrobimy tutaj takie halloweenowe, dawno już po Halloween. Tak w sumie to jesieni, dawno już. To może tutaj urządzimy tak wiosennie, bo wiosna nadchodzi wielkimi krokami. Wątpię, czy wielkimi, ale niech będzie, że wielkimi. Tak nadchodzi, że wcale. No niech będzie. Nie no dobra, już jest o wiele cieplej, więc głupoty gadam, nie słuchać mnie tak. Tutaj damy, tutaj damy, tutaj. Może jak to mi się podoba. Możecie ocenić od 1 do 10. Ja za minutkę będę musiała kończyć i nagrywam kolejny filmik. Też z Toki Boki. Więc oglądajcie, zapraszam bardzo. Oglądania. Dobra, tutaj też muszą być kwiatuszki, Boże. Co ja z tymi kwiatkami nie wiem, ale przyznacie, że tak fajnie jest z tymi kwiatuszkami.
A, będę non gay. Gay, stop. A, p, t, p, a, p, t, a, p, t, a, p, t, a, p, t, a, a, aha, a, p, t, a, p, t, a, p, t, a, p, t. W moim ogródecku rośnie rózga, na górnej Maniusiu mego kuniska. Nie chcę, nie ja boję, bo się kunia boję. O, nie wiem, co mnie tak naparło na to. A, jejkuju! Czy wy widzicie to, co ja... Czekajcie. Tutaj. Przecież to jest cudo. To musi być. Abaju. Co to jest? Jakaś sterta ubrań? Dziwna, dobra. Boże, już dawno po świętach jeszcze daję świąteczne rzeczy. Trudno się mówi. Już tutaj po prostu będzie takie miejsce na pogaduszki, na kawuśkę. Nie wiem, po co ja to daję, nie pytać się mnie. O Boże. Dobra, tak, tutaj, no przecież muszę... Dobra, nieważne, że już będzie 11 minut, będę musiała szybko kończyć. Szybko. A, dobra, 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 jak jest wszystko zielono, to nie będzie tutaj też zielono. Pyk i szybko stoliczek. Dobra, to już będzie w part 2, czyli tu, nie wiem, 2, dobra, nie będzie. Pa, pa.